Przechodzimy teraz do wydawnictwa komiksowego. Tak się nazywa to wydawnictwo. Dla nowych słuchaczy informuję, że wydawnictwo komiksowe, które ma nazwę Wydawnictwo Komiksowe. Seria Bois-Maury. Przyniosłem do radia tom trzeci Dulle Griet. Tutaj na początku chciałbym uzupełnić wypowiedź sprzed tygodnia, kiedy miałem przyjemność zaprezentować wam pierwsze dwa albumy z tej właśnie serii i tam zauważyłem jakby pewną problematykę. Otóż czy Bois-Maury dzieją się po czy przed serią zakończoną Wieży Bois-Maury. Tutaj muszę przyznać się do swojego błędu, tak to ja się pomyliłem. Na Wikipedii jest poprawnie napisane, otóż otóż Bois-Maury, seria, która właśnie jest wydawana przez wydawnictwo komiksowe, dzieje się chronologicznie po. Ja cóż, muszę przyznać, że bardzo bym chciał, żeby było na odwrót, ponieważ jednak scenariusz tych pierwszych dwóch albumów był na tyle fajny, że gdyby toczył się przed wydarzeniami serii Wieże Bois-Maury, to wtedy wszystko miało bardzo fajną, spójną całość. Niestety tutaj mamy pewną kontynuację. Cofnąłem się do tomu 10 Wież, sprawdziłem faktycznie, autor Hermann otworzył sobie furtkę, kontynuuje te wątki. I teraz każdy album to wędrujemy w czasie do przodu. Bois-Maury. Przypomnę, że cała seria 10 tomów Wieże Bois-Maury śledziliśmy losy Aymara de Bois-Maury, który chce odzyskać właśnie prawo do swojego zamku o tej samej nazwie. Wielki finał, otwarcie, mała furteczka, żeby rozpocząć kolejne wątki. To też mamy właśnie w serii Bois-Maury. Przypominam również i cały czas podtrzymuję swoje zdanie, że polecałbym rozpocząć kontynuację serii, czyli Bois-Maury, od tomu drugiego. Dlaczego? No, ci z was, którzy zrobią tak, jak ja polecam, rozpoczną od drugiego, potem przejdą do pierwszego, to zobaczą naprawdę ciekawą, no, będzie na pewno taka doza zaskoczenia, jeśli chodzi o kontynuację Hermana. Cóż, cała ta seria owszem ma swój taki główny wątek, zdradzenie go byłoby wielkim spoilerem. Ci wtajemniczeni, którzy czytają na bieżąco, doskonale wiedzą, a pominięcie tej informacji nie będzie wielkim problemem, jeśli sięgniecie po tom trzeci Dulle Griet w pierwszej kolejności. Warto zaznaczyć, że Hermann, mistrz wielki europejski komiksu, rozpoczął współpracę z Yvesem od drugiego tomu serii Bois-Maury. Oprócz tego razem zrobili dwa inne komiksy wydane u nas w Polsce, znaczy dwa inne wydane u nas w Polsce komiksy, czyli Bez Przebaczenia oraz Stacja 16.
Tom trzeci przynosi nas znowu do przodu, tym razem do połowy XVI wieku. Akcja dzieje się na ziemiach Flandrii. Flandria jest to kraina historyczno-geograficzna położona na terenie Belgii, Francji i Holandii, wzdłuż oczywiście wybrzeża Morza Północnego. I ogółem wątki są iście religijne, ponieważ tutaj na początku pewien tajemniczy jegomość szuka pewnego pana, pewnego, już od razu wiemy, o kogo chodzi, ale wątek jest następujący, iż oni wszyscy są luteranami i luteranizm zaczyna szerzyć się wśród społeczności, co oczywiście nie jest na rękę chrześcijanom, władzom przede wszystkim, którzy starają się stłamsić cały ten ruch i oczywiście dla wszystkich luteranów, którzy oczywiście przyznają się do tego, że oni popierają w tym momencie Lutra, no czeka ich wiele nieprzyjemności. Tutaj iskrą zapalną całej tej akcji jest wypchany mieszek pełen monet. I no jest to jak na tamte czasy niebywałe bogactwo. I no właśnie te 700 tych monet ściągają na wszystkich wiele, wiele nieszczęść, ponieważ każdy chciałby w łatwy sposób się wzbogacić. Chciałbym zaznaczyć, że głównym bohaterem, takim głównym, głównym, bo ja wiem, że wątek przewodni wątkiem przewodnim, ale w tym wypadku wątek przewodni całej tej serii jest na drugim planie. Na pierwszym planie jest właśnie rodzina. Tu będę miał problem, jak przeczytać imię tego chłopaka. Tony. Zakładam, że tak to się czyta, ponieważ pisze się to one. Tak myślę, że wielu z was przypomina się teraz, <laughs> przypominają się filmiki na YouTubie Misheard Lyrics, ale to one prawdopodobnie czyta się Tony, który w tym momencie jakby staje, ma pewien bardzo, bardzo duży problem i niczym Rambo stara się ten problem w sposób siłowy rozwiązać. Jeśli chodzi o cechy całej tej serii, czyli brutalność, wcześniej mieliśmy, akcja działa się wcześniej. Mieliśmy czasy rycerzy, honorowe walki, ale tak naprawdę Hermann pokazywał mroczną, tą brudną, obrzydliwą stronę tych wielce honorowych rycerzy, pokazując biedę, ubóstwo, cierpienie zwykłych ludzi. Tutaj tej biedy, ubóstwa o dziwo nie ma, ale wszystko nadrabiają tortury. Sceny tortur, te wątki, w jaki sposób władza traktuje tych niewiernych, więc jakby cecha przewodnia całej serii jest cały czas zachowana. Aczkolwiek, no niestety, naprawdę bardzo, bardzo niestety Pojawia się w tym tomie magia. Przynajmniej jakieś tam jej elementy, które najwidoczniej tak naprawdę istnieją. Dlaczego niestety? Ponieważ seria Wieże Bois-Maury i kontynuacja Bois-Maury charakteryzowała się tym, że ona jest osadzona w realiach naszej historii. W trakcie serii Bois-Maury mieliśmy nawet konkretne wydarzenia historyczne przywoływane, ale jakby autor Hermann pewnie stał w klimatach historycznych, nie było tutaj magii. Ja to miałem pewien problem z jednym z albumów serii Wieże Bois-Maury. Zachęcam wszystkich, żeby wygooglować, znaleźć na kanał Prosto z Kadru na YouTubie. Tam jest to całe nagranie, nie będę do niego wracał, nie będę cytował. Aczkolwiek no, w tym momencie przy tym trzecim tomie no, jest naprawdę duży problem, ponieważ jakby Hermann zaprzecza samemu sobie. Znaczy nie zaprzecza, ale jakby niszczy w tym momencie klimat całej serii. I no z tym osobiście mam problem, ponieważ całość się niesamowicie dobrze prezentuje. Jest to seria naprawdę godna polecenia z wielu powodów, ale obecność tutaj magii, wprowadzanie takich wątków magicznych, niestety ten klimat psuje. Miejmy nadzieję, że wam, drodzy słuchacze, drodzy czytelnicy, to na pewno nie zepsuje przyjemności z lektury. Aczkolwiek zwracam uwagę, że no, coś takiego zaistniało w tym właśnie trzecim tomie. Jeśli chodzi o szatę graficzną, no to tutaj trzeba przyznać, że Hermann na przestrzeni tych wielu lat, od kiedy rozpoczął pracę nad serią Wieże Bois-Maury, zrobił niesamowite postępy. Jeśli weźmiecie pierwszy tom tamtej serii i teraz najnowszy, trzeci Dulle Griet, znaczy nie najnowszy, tylko ten, który dzisiaj omawiam, to naprawdę zobaczycie niesamowity progres. I to w dobrą stronę oczywiście, ponieważ tutaj ulice, miasteczka, nie ma tutaj podane. No na pewno ulice miasteczka we Flandrii są no niesamowicie namalowane. Namalowane, ponieważ tutaj Hermann posługuje się akwarelkami. Oczywiście tutaj nie rezygnuje ze swojego charakterystycznego konturu, ale dobór kolorów, ten jego kunszt, w jaki sposób on kładzie te barwy, jak on nie ucieka od tych wszystkich detali, żeby pokazać i to naturę, i to architekturę, to naprawdę jest godne podziwu. Jeśli chodzi o szatę graficzną, proponuję wygooglować, żebyście wygooglowali sobie po prostu pierwszy, lepszy album serii Bois-Maury. Pisze się Bois myślnik Maury. Nie z wież, tylko właśnie ze spin-offu, czyli z Bois-Maury. I sami zwrócili uwagę, sami powinniście zobaczyć i ocenić Na jakim poziomie jest właśnie szata graficzna Hermana? Moim skromnym zdaniem na bardzo, bardzo wysokim, co powoduje, że z chęcią wraca się do tego komiksu i czeka na kolejne albumy, za które odpowiedzialne jest u nas w kraju wydawnictwo komiksowe.